Pozdro.
Uderzę cały czas.
Leży jeden. Leży drugi. Leży jeden.
Wiem, że już nie chcę tej słaby i kasy. Chciałem wyróżnić się na tle tej masy. Zanim odjebie mi powiem, że dosyć mam.
Kurwa.
Jak już nie będę tym samym, zostawię tę ścieżkę w sobie. Ciężko opisać tu w głowie, z roku na rok coraz chłodniej. Motywy chowam w tej mowie. Chcę opowiedzieć coś tobie. Nie wiesz, jakie wtopy mieliśmy.
A żebym se, ja nie wiem.
Za każdym razem syf, kiedy braliśmy ten hotel.
Krespa lecą.
Poważnie tego, kiedy byłem O P. Teraz stoję na scenie, oni siedzą przed kompem.
Mówiłem do niej coś więcej od serca, lecz nigdy nie była najdroższa. Za dużo syfu, za dużo siebie, nigdy nie mogłem ci oddać. Czuję, że polują na mnie, bo zjada ich beton i nie mogą sprostać. Zostawiam traki za sobą, to może dzieciaki zakumają gościa. Zarwałem nockę, nie zarwałem z muzą. Jak piję i latam, gadamy za dużo. Plany i cele z imprezy się kłócą. Chuj tam, nie mam nawet czasu, by usiąść, nie mam nawet opcji, by odpaść. Zbiłem duży cash na zwrotkach. Mam nowy fryz, ale tips od środka. Mam duży brzuch, już za mała jest Polska.
W naszych rękach, niektórzy to pętla, nie ma co gadać. Ty po dwa cztery na siedem to sen ma.
Zatruty z południa tle. Trzymam blisko serca. Zawijam nowe paczuchy na boju, ale chcę po prostu tam nie stać.
Jestem jak światło gwiazd, nie umieram.
Ale żyję jak świr, cały czas karuzela.
Nasz, nasza codzienność nie telenowela.
Z dnia na dzień tak wiele się zmienia.
Inne problemy, choć nie mam już lenia. Mam dobry zasięg i tak zakłócenia.
Spojrzenia, oklaski nie mają znaczenia. Za dużo na bani się czuję jak nie ja.
Muszę pamiętać, mogę zacząć od nowa.
Z rozjebanego serca nie mogę wiele darować.
Daję na bloki kolory jak zorza. Ziomale na bloki dawają ten towar.
Zrobiłem pożar, od zawsze to była droga.
Leży drugi. Leży trzeci. Leży jeden.
To mocno tym idzie.
Leży drugi.
Całkiem niezły. Ale to zależy.
Kurwa, co za cfer jebany.
Niebieski. Albo wykurwiłem. Leży drugi. Leży trzeci.
Nie, w na razie. Kurwa, nie wiem, internetu nie ma.
One D.
Leży.
Drugi D.
Śpi kurwa, propa.
Trzeci leży.